Decyzją Komendy Głównej zostaje powołany oddział specjalny do likwidacji agentów i zdrajców.
Wykonywaniem wyroków zajmują się Onyx i Dager.
Naprawdę myślałaś, że mógłbym zrobić coś, czego ojciec by się musiał wstydzić?
Częste likwidacje lokali konspiracyjnych wskazują, że grypsy z Pawiaka są przechwytywane przez Niemców.
Dziesięć takich przypadków w ciągu ostatnich dwóch miesięcy.
Daję głowę za moich ludzi.
Władze podziemne odkrywają, że na Pawiaku od pewnego czasu działa nieznany im kanał dostarczania grypsów.
Cholera, trzeba by to jakoś potwierdzić.
Chyba wiem jak.
Policja kryminalna.
O co chodzi?
Narażając swoje życie, Dager dostaje się na Pawiak.
Alfred Mink.
Alfred Mink?
Tak.
Tak.
Oto.
Oto.
Zu mir.
Do mnie. Skutecznie identyfikuje skład nowej komórki przekazującej grypsy.